Co jeżeli chciałbyś wyeksportować dwa pliki? No zobacz, że ja tutaj na przykład z Shiftem nie mogę wybrać kolejnych. W takiej konfiguracji dodanie kolejnego elementu do eksportu jest niemożliwe. Aby wyeksportować dwa na raz, możemy kliknąć sobie tutaj na nadrzędny komponent i teraz zostały wybrane dwie bryły i je możemy wyeksportować właśnie do pliku STL i zapisać na dysku naszego komputera. Pokażę Ci teraz bardzo prosty trik, który pozwoli Ci szybko od razu uruchomić cały ten projekt w Slicerze, na przykład Bambu Studio, Prusa Slicer i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz przejdźmy sobie tutaj znowu do naszego okienka i przechodzimy z typu przygotowania z eksportuj na narzędzie drukowania. Klikamy tutaj i zobacz, że w tym momencie mamy wybrane dwa obiekty, cały czas są one wybrane, ale mamy możliwość wybrania odpowiedniej aplikacji, w której one zostaną otwarte już po eksporcie. Wybieramy odpowiednią aplikację i teraz zamiast wybrania klasycznego STL-a przejdziemy tutaj i wybierzemy format 3MF. I teraz zobacz, że jeżeli przejdziemy sobie do obiektów, to Bambu Studio widzi to jako dwa odrębne obiekty, co jest bardzo przydatne, jeżeli na przykład jeden chcielibyśmy wydrukować na przykład w innym kolorze, innym filamentem w razie potrzeby. Czyli mamy tutaj znaczącą przewagę tego formatu 3MF nad klasycznym STL-em, jeżeli chodzi o właśnie o przygotowanie wewnątrz slicera. I